Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam Wam y, krzyżówki takie jak dwie szczęśliwe linie, dwie y, krzyżówki zdrapki, dwie krzyżówki za trzy złote i dwie owocową eksplozję. Wkład dzisiejszego y, odcinka osiemnaście złotych. Naddrapałam, żeby było szybciej i zaczynamy od szczęśliwych linii. Szczęśliwe linie z numerkiem sześćdziesiąt jeden i szukamy korona, winogrono. Winogrono mamy. Korona też jest. Tu kolejne winogrono i to na tyle. Cytryna i kwiat. Nie widzę. Złoto podkowa. Podkowy mamy. Złoto. A jest cytrynka. Krab i banan. Banan mamy. Krab. I tu jeszcze jeden banan. Garnek i sakwa. Ostatnie dwa mamy garnek. Garnek. No ale nic to nam nie daje. Zdrapeczka pusta. W N Q. Tak jest. Yy, krzyżówka trzy za trzy numer pięćdziesiąt trzy. Szukamy G, Y, G i Y. Y mamy. G, Y. Mhm, chyba tyle. J i O następne. O. Mamy pierwsze słowo udo.
I chyba wszystko. Kolejne dwie to K i M. Mamy K, M, M, K, M. Oko, drugie słowo. K i M. Mamy M. Tu również, tu mamy K. Mhm. I to chyba tyle. Kolejne R i W. Mamy trzecie słowo. R i W. R i W. Mhm. I ostatnie N i X. N, N. I więcej nie widzę, czyli mamy trzy słowa. Zwrocik B, B. Tak, trzy złote mamy tutaj. To teraz owocówka z numerem sześćdziesiąt dwa i szukamy kokos, wiśnie. Kokos, wiśnie mamy tutaj i kokosa tutaj. Kolejne dwa, kiwi i melon. Kiwi daje nam linię. Kiwi i melon. Melon jeden ukrył, a nie, są jeszcze, jejku, myślałam, że jeden. <laughs> Melon i ostatnie dwa, brzoskwinia i jabłko. Jabłko, brzoskwinie dają nam kolejną linię. I tu jabłko również daje nam linię. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć linii. I zobaczymy, co tam pod tymi liniami.
Pod pierwszą ojej, ojej, trzy złote, pod drugą trzy złote, pod trzecią trzy złote, trzy złote i pod ostatnią trzy złote, czyli piętnaście złotych mamy. I kontrolne N N N. Tak jest, powinno się zgadzać. Dobra. Czyli zwrócił się nam już cały wkład odcinka. Fajnie, super. Yy, troszkę. O, tak, o, dobra. Kolejne szczęśliwe linie z numerkiem pięćdziesiąt dziewięć. I szukamy korony i śliwki. Korona i śliwka. Korona tutaj. Śliwka na końcu. Gruszka, słoń. Gruszka, gruszka i gruszeczka na końcu. Słonia nie widzę. Biedronka, serce. Biedronka, serce. Biedroneczka. Mhm, nie widzę więcej. Złoto i ananas. Ananas mamy. I tutaj. I, i tu jeszcze złoto. I ostatnie dwa. Banan i kwiat. Banan jest. Tylko jeden niestety jest pusta. A i Q. Tak jest. To kolejna krzyżóweczka z numerkiem pięćdziesiąt dwa. I szukamy M i B. Mamy B, M. Tu kolejne B. I tu jeszcze jedno. M nie widzę więcej. Z i A kolejne. Mamy A, A, jest i Z.
A jeszcze tutaj. A. Mhm. No i chyba wszystko. Kolejne dwie to D i J. D i J. Mamy D. Mamy J i mamy pierwsze słowo Azja. Więcej nie widzę. D, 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 D. Nie widać więcej. N, U kolejne. Mamy tu już U. N, U, U, N, N. No i chyba tyle. I ostatnie dwie E i W. E i W mamy tu. Mamy drugie słowo uznanie. E. Tutaj E, E, E. E i W. Więcej nie widzę, czyli wychodzi na to, że jest pusta. A S, tak jest. I ostatnie owocowa eksplozja z numerkiem sześćdziesiąt jeden. I szukamy tutaj arbuz i kokos. Arbuz i kokos. Tu mamy kokos i arbuza na końcu. Kolejne dwa to melon i gruszka. Melon i gruszka razem. Melon. Więcej nie widzę. I ostatnie dwa cytryna i cytryna i kiwi. Kiwi mamy tu. Cytrynę mamy tu. Kiwi tu. No i zdrapeczka pusta. A W S, tak jest. Czyli w dzisiejszym odcinku na osiemnaście, osiemnaście zwróciło się w krzyżówce i w owocowej eksplozji. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!